Dlaczego odpoczynek jest tak ważny? W dzisiejszym świecie, który nieustannie pędzi do przodu, odpoczynek często traktujemy jako luksus, na który nie możemy sobie pozwolić. W natłoku obowiązków, pracy, spraw do załatwienia i codziennych wyzwań coraz częściej zapominamy o tym, jak ważne jest zatrzymanie się, złapanie oddechu i regeneracja. Wielu ludzi kojarzy odpoczynek jedynie ze snem lub wakacjami raz do roku. Tymczasem prawdziwy odpoczynek to coś więcej. To świadome dbanie o siebie, o swoją równowagę psychiczną i fizyczną każdego dnia. Dlaczego więc odpoczynek jest tak kluczowy? Jak wpływa na nasze zdrowie, efektywność i jakość życia? Odpoczynek, a zdrowie fizyczne. Nasze ciała nie są stworzone do ciągłego funkcjonowania na wysokich obrotach. Brak odpowiedniego odpoczynku prowadzi do przemęczenia, spadku odporności i zwiększonego ryzyka wielu chorób. Jednym z najważniejszych aspektów odpoczynku jest sen. Podczas snu organizm regeneruje się, odbudowuje komórki, wzmacnia układ odpornościowy i przetwarza informacje zdobyte w ciągu dnia. Chroniczny brak snu zwiększa ryzyko chorób serca, cukrzycy, nadciśnienia i otyłości. Ale odpoczynek to nie tylko sen. Regularne przerwy w ciągu dnia, relaks, medytacja czy spacer pozwalają obniżyć poziom kortyzolu, hormonu stresu. Długotrwały stres i brak odpoczynku mogą prowadzić do problemów z sercem, układem nerwowym oraz przewlekłego zmęczenia. Wpływ odpoczynku na psychikę. Nie tylko ciało, ale i umysł potrzebuje regeneracji. Ciągła praca, presja i brak czasu na relaks mogą prowadzić do wypalenia zawodowego, stanów lękowych i depresji. Kiedy jesteśmy zmęczeni, nasza zdolność koncentracji spada, pojawiają się trudności w podejmowaniu decyzji, a nasze reakcje stają się wolniejsze. Brak odpoczynku osłabia kreatywność i zdolność do logicznego myślenia. Nie bez powodu mówi się, że najlepsze pomysły przychodzą wtedy, gdy się relaksujemy. Na spacerze, pod prysznicem czy podczas chwili ciszy. Regularny odpoczynek pomaga nam też lepiej radzić sobie z emocjami. Przemęczenie często sprawia, że stajemy się bardziej drażliwi, nerwowi i podatni na stres. Gdy dajemy sobie czas na regenerację, łatwiej zachowujemy równowagę i podejmujemy bardziej racjonalne decyzje. Odpoczynek a produktywność. Paradoksalnie, im więcej odpoczywamy, tym bardziej jesteśmy efektywni. Wielogodzinna praca bez przerwy nie prowadzi do lepszych wyników. Wręcz przeciwnie, obniża naszą wydajność. Wielu pracodawców zaczyna zdawać sobie sprawę z tego, jak ważne są regularne przerwy. Badania pokazują, że osoby, które robią krótkie przerwy w trakcie pracy, są bardziej skoncentrowane i wydajne. Nie bez powodu w krajach skandynawskich czy Japonii promuje się tak zwane power naps, czyli krótkie drzemki w pracy, które pozwalają na szybką regenerację umysłu i zwiększenie efektywności. Nie chodzi jednak tylko o przerwy w pracy. Długoterminowy odpoczynek, czyli regularne wakacje i weekendy bez obowiązków, pozwala uniknąć wypalenia zawodowego.
Ludzie, którzy dbają o równowagę między pracą a życiem prywatnym, są bardziej zmotywowani i rzadziej chorują. Jak odpoczywać efektywnie? Nie każdy odpoczynek działa tak samo. Przeglądanie mediów społecznościowych czy oglądanie telewizji może wydawać się formą relaksu, ale nie zawsze pozwala na pełną regenerację. Aby odpoczynek był skuteczny, warto wybierać takie formy, które naprawdę pozwalają nam się zrelaksować i oderwać od codziennego stresu. Oto kilka sprawdzonych sposobów. Sen, minimum 7 do 8 godzin dobrej jakości snu każdej nocy. Aktywność fizyczna, spacer, joga, pływanie czy jazda na rowerze pomagają odprężyć ciało i umysł. Medytacja i techniki oddechowe pomagają obniżyć poziom stresu i poprawiają koncentrację. Czas na hobby, malowanie, czytanie książek, muzyka czy gotowanie pozwalają oderwać się od problemów. Kontakt z naturą. Spędzanie czasu na świeżym powietrzu redukuje napięcie i poprawia samopoczucie. Spotkania z bliskimi, rozmowa z rodziną i przyjaciółmi daje wsparcie emocjonalne i pomaga zapomnieć o stresie. Czy odpoczynek to strata czasu? Niektórzy uważają, że odpoczynek to lenistwo lub strata cennego czasu, który można by wykorzystać na coś produktywnego. To błędne podejście, które może prowadzić do wypalenia i problemów zdrowotnych. Odpoczynek nie jest nagrodą, na którą trzeba zasłużyć. Jest podstawową potrzebą organizmu, tak samo jak jedzenie czy oddychanie. Jeśli nie odpoczywamy regularnie, nasza efektywność spada, a jakość życia się pogarsza. Inwestowanie w odpoczynek to inwestowanie w siebie, w swoje zdrowie, samopoczucie i przyszłość. Odpoczynek jest kluczowy dla naszego zdrowia, psychiki i produktywności. Bez niego nie jesteśmy w stanie funkcjonować na pełnych obrotach, podejmować mądrych decyzji ani cieszyć się życiem. Warto nauczyć się słuchać swojego ciała i dawać sobie czas na regenerację. Nie bójmy się zwolnić, odłożyć telefon, wyjść na spacer i po prostu odpocząć. Bo to nie strata czasu, a inwestycja w nasze dobre samopoczucie i jakość życia.